Dzień dobry, dzień dobry. W sobotę 9 marca. My tutaj z Patrysiem idziemy do polskiej szkoły w Cork, gdyż jest tam jakiś kiermasz i Agnieszka ma jeszcze poprowadzić zajęcia. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie idziemy. My już tutaj dotarliśmy do stoiska Agnieszki. Agnieszka ma takie sprawy, jak zawsze zresztą.
Zapraszamy.
Patryś tutaj szaleje w sali gimnastycznej, a Agnieszka tam sprzedaje. My już jesteśmy tutaj w klasie, w polskiej szkole. Co to Agnieszkę będziemy robili?
Będziemy robić taki świecznik wielkanocny Król Zajączek.
Takie coś.
I tu się będzie dawać świeczkę.
To wszystko w ramach My Little Craft World. O, tutaj już jest Lenka. Tutaj jest Patryczek też gotowy. Już. I tu mamy przygotowaną salę dla dzieci.
Poczekasz na dzieci, dobrze? A gdzie masz tą oko już zgubiłeś, popatrz się. Ślicznie malujesz. Tak.
Już Patryś już zaczyna malować tutaj.
Mhm. Tylko sobie trzymaj. O, i w środku. No, wszystko. Cały ma być niebieski. Słuchajcie, mam jeszcze ciemno-niebieski, granatowy.
Ja chcę ciemno niebieski.
Ty chcesz ciemno? Dobrze, no to możemy. A kto umie buty wiązać?
Ja. Nie, ja.
Dobrze. Popatrzcie, jak macie już... Dobrze, nie krzyczy. Jak mamy już tutaj wymalowane, to teraz tak. Odwracamy sobie to na stoliku w ten sposób. Daj. I teraz tak. Próbujemy wszyscy robić. Uwaga, tutaj nakładamy tak, żeby były dwie części. I teraz tak. Robimy sobie tak. Wszyscy robią tak?
Ja nie umiem.
No to patrz, jak ja robię.
Nie umiem, próbuję.
No to trzeba próbować. I jak już zaciskamy, to robi nam się taka kokardka. I spróbujemy wycinać tak jak tutaj.
Ja chcę srebrny.
Można się tu przyglądnąć, tak jak ja zrobiłam. Siadamy wszyscy.
Ja chcę moja proszę.
Już sekundkę. Proszę bardzo. Srebrny, srebrny.
Jeszcze zielony.
Tu zawiążemy.
Ja nie mogę przeciąć. Oj, oj. Ja to zrobię. Ja to będzie działa.
Dobrze. Chcesz oczy wymienić na jakie?
Wielkanoc.
O, Maja?
I Marta.
Kto jeszcze? Gdzie Marta?
Ja.
Proszę bardzo. Tu jeszcze macie po jajku.
Super, dziękuję bardzo.
Proszę pani.
Wy poczekajcie, bo my musimy iść,
Liza chce
Proszę sobie
czekajcie.
jajko.
wziąć. Proszę.
Liza chce jajko. Ale nie
Maja, jeszcze jedno.
Proszę bardzo.
A Antoni? Po jednym, tak.
Proszę pani.
Dobra, bierzcie pierniki, tu macie zabrać.
Dobrze.
Na sali gimnastyki.
Słuchajcie.
Chodźcie, Antoni, bo musimy iść.
Na sali gimnastycznej.
Co, chcesz przykleić?
Nie, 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 tu czekaj, na razie ja was tutaj nie ten.
Tu się każdy częstuje.
Dobra, będę trzymać.
Ja chciałbym czerwoną świeczkę.
No to wysz, poszukaj, może gdzieś jest. Każdy jeszcze bierze świeczkę na górę.
Tak?
No, żeby tu sobie położyć i w domu przy rodzicach zapalić wieczorem.
A no tak. A możemy to siąść?